W ostatnich dwóch odcinkach omówiliśmy sobie, czym jest i na co wpływa czas naświetlania oraz przysłona. Pozostała nam jedynie czułość, która również wpływa na ekspozycję. Na ekspozycję, czyli na poziom naświetlenia naszego zdjęcia, jak jasny lub jak ciemny jest obraz zapisany przez aparat. W tym odcinku rozprawimy się z tą ostatnią niewiadomą, czyli czułością I S O. Nie ma co przeciągać. Zaczynajmy. Żeby wytłumaczyć czułość cyfrową, muszę najpierw opowiedzieć o tej starszej technologii, o fotografii analogowej. Obowiązują tam takie same zasady ekspozycji jak w fotografii cyfrowej. Jedyna różnica jest taka, że nie możemy sobie tak po prostu w aparacie analogowym ustawić czułości. W fotografii analogowej każdy film ma określoną czułość, czyli wrażliwość filmu na światło. Im czułość jest większa, tym film jest bardziej światłoczuły. Wartość czułości określana jest w następujący sposób. Za bazową wartość czułości można uznać sto, a czasem dwieście. To nasz punkt wyjściowy. Jest to czułość najniższa. Filmy o takiej czułości wkłada się do analoga, jeśli wiadomo, że będziemy fotografować w ciągu dnia i światło zastanego jest po prostu w bród. Każda kolejna wartość jest mnożona razy dwa, czyli zaczynając od bazowego dwieście, dalej mamy czterysta, osiemset, tysiąc sześćset, trzy tysiące dwieście. Film o czułości czterysta pozwoli zarejestrować zdjęcie jaśniejsze o jeden E V, czyli o jedną działkę ekspozycji więcej niż film o czułości dwieście. Działa to analogicznie jak dla czasu naświetlania, tylko teraz idziemy po prostu w górę. Natomiast jest trochę prościej. Nie ma żadnych ułamków i części ułamków, po prostu jedna wartość. Czasami na pudełku od filmu analogowego zobaczymy obok wartości czułości skrót I S O. Zaraz dowiecie się dokładnie, co ten skrót mówi. Przy czasie naświetlania oraz przysłonie wartości tych parametrów dokładnie opisują to, co dzieje się w aparacie. Czyli jak ustawimy na przykład czas naświetlania jedna dwusetna sekundy, to aparat naświetlać będzie dokładnie przez tą jedną dwusetną sekundy. Natomiast dla czułości już nie jest to takie oczywiste. No bo wiemy, że na przykład mamy czułość dwieście, ale nie wiemy, jak to się przekłada na pracę naszego aparatu. Dlatego też te wartości to wartości ze standardu I S O. I S O to organizacja międzynarodowa, która zajmuje się standaryzacją. Wartości czułości są po prostu podawane w standardzie I S O. Bardzo często fotografowie posługują się skrótem I S O, gdy mówią właśnie o czułości. Ustandaryzowanie wartości czułości I S O gwarantuje nam to, że kupując dwa różne filmy o takiej samej czułości, czyli o I S O dwieście, mamy pewność, że są to tak samo światłoczułe filmy. Jak już wiemy, czym jest skrót I S O, to pozwólcie, że ja również będę go używał zamiast słowa czułość. Cały czas gadam o analogowej fotografii. Natomiast jesteśmy tutaj po to, żeby mówić o fotografii cyfrowej. Natomiast chciałem, żebyście zrozumieli, jak to było kiedyś i w sumie nadal jest, i skąd w fotografii cyfrowej wzięło się I S O.
Analogowe I S O zostało zapożyczone do fotografii cyfrowej. W aparacie możemy ustawić takie same wartości I S O, jakie były na filmach analogowych. Natomiast z tą różnicą, że czułość cyfrowa sięga troszeczkę dalej. Najbardziej czuły film analogowy to tysiąc sześćset i czarno-białe trzy tysiące dwieście. Produkcja tak czułego filmu w kolorze to już wyzwanie. Natomiast w fotografii cyfrowej można w niektórych aparatach użyć I S O sięgającego nawet dwadzieścia pięć tysięcy sześćset, czasami nawet więcej. Wysokie wartości I S O sprawiają, że nasze zdjęcie będzie jaśniejsze. Możemy to wykorzystać na przykład, gdy mamy ciemniejszy obiektyw i potrzebujemy użyć krótszego czasu naświetlania. I S O to trzeci parametr, którym możemy kontrolować naświetlenie naszego zdjęcia. Natomiast ten parametr ma też ciemną stronę. Może negatywnie wpływać na jakość naszego zdjęcia. Im wyższe I S O, tym więcej cyfrowego szumu pojawi się na naszym zdjęciu. Cyfrowy szum na zdjęciach można opisać jako po prostu piksele, które nie pasują do swojego otoczenia i tych pikseli jest masa na całym zdjęciu. Teraz widzisz zdjęcie zrobione na I S O dwieście. W przybliżeniu widać, że ono jest gładkie, ostre i szczegółowe. Z kolei teraz widzisz ten sam kadr przy tym samym oświetleniu, ale na I S O sześć tysięcy czterysta. Oczywiście pozostałe parametry zostały skorygowane tak, aby zdjęcie miało zachowaną poprawną ekspozycję. Na tej czułości w przybliżeniu możesz dostrzec szum, o którym właśnie mówiłem. I S O w aparatach cyfrowych to wzmocnienie sygnału. Matryca aparatu jest upakowana światłoczułymi diodami. Robiąc zdjęcie, aparat używa diod do tego, aby zarejestrować obraz. Te zarejestrowane dane to sygnał analogowy. Następnie ten analogowy sygnał jest cyfrowo wzmacniany do wartości odpowiadającej I S O, które określiliśmy. Każdy aparat ma tak zwane natywne I S O, czyli I S O, przy którym aparat nie wzmacnia cyfrowo analogowego sygnału. W większości aparatów to natywne I S O wynosi właśnie dwieście. Dlatego też powiedziałem na początku, że nasze bazowe I S O to dwieście. Bez wzmocnienia cyfrowego sczytany obraz z matrycy ma najlepszą jakość, ma największą szczegółowość, najlepszy kontrast, największy zakres tonalny. Wzmocnienie cyfrowe zabiera tą jakość. Im większe wzmocnienie, czyli większe I S O, tym gorsze parametry naszej fotografii. Działa to zupełnie tak samo, jak nagrasz coś z daleka mikrofonem, jakąś wypowiedź, a potem w programie w postprodukcji podgłośnisz całe nagranie, czyli wzmocnisz sygnał cyfrowo. Głos będzie głośniejszy, ale będzie mniej klarowny, ciężej będzie zrozumieć, co jest na tym nagraniu. Szum to cyfrowe ograniczenie sprzętowe. No ale to co, mam fotografować tylko na I S O dwieście? Ogólnie warto fotografować na I S O dwieście, jeśli jest tylko taka możliwość, ale nie ma też co się zamykać w tej natywnej bańce. Poruszonego zdjęcia nie uratujesz, a możesz zwiększyć I S O i mieć troszkę szumu i ostre, nieporuszone zdjęcie. I zachęcam do tego, żeby nie bać się tego wyższego I S O. Czasem zdjęcie, które potencjalnie na ekranie aparatu wygląda na nieporuszone, później na komputerze okaże się, że jednak jest poruszone.
Im lepsza matryca w aparacie i im większa matryca w aparacie, tym mniej szumu zostanie wygenerowane podczas wzmocnienia cyfrowego. Im lepszy sygnał analogowy zostanie zebrany przy I S O dwieście, tym mniej szumu zobaczymy po tym, jak będzie wzmocnienie na, do I S O osiemset. Jakość sygnału analogowego wpływa na to, jak wzmocnienie cyfrowe wpłynie na obraz. Niektóre aparaty i kamery mają tak zwane Dual Native I S O, czyli poza natywną I S O dwieście mają drugą natywną wartość, która potrafi odczytać sygnał analogowo o wyższej jasności. Taką kamerą jest na przykład Blackmagic Pocket Cinema cztery K. Pierwsze natywno, natywne I S O w tej kamerze to czterysta, natomiast drugą natywną wartością jest I S O trzy tysiące dwieście. Jak to działa w praktyce? No zmieniając czułość z, y, od I S O czterysta w stronę trzy tysiące dwieście, można zauważyć, że jakość obrazu po prostu znacznie poprawia się przy zmianie z tysiąc sześćset na trzy tysiące dwieście. Aparat po prostu przełącza się na inny sposób odczytu. Tak wysokie natywne I S O pozwala nam nagrywać w lepszej jakości sceny, w których światła jest po prostu mało. Dlaczego wszystkie czułości nie są natywne? Na to pytanie nie umiem w pełni odpowiedzieć. Przypuszczam, że jest to techniczne ograniczenie sprzętowe i nie jest po prostu proste, żeby coś takiego skonstruować. Powiedziałem o tym, że jakość sygnału analogowego przekłada się na to, jak wzmocnienie cyfrowe wpłynie na obraz. Mając taką wiedzę, możemy się zastanowić, czy możemy jakoś poprawić jakość w trakcie fotografowania. No i okazuje się, że możemy. Wrócę tutaj do naszego nagrania głosu mikrofonem z pewnej odległości. Jeśli przysuniemy mikrofon bliżej źródła dźwięku, to jakość nagrania znacznie się poprawi. Analogicz-, analogicznie jest w przypadku fotografii cyfrowej, natomiast w tym przypadku po prostu potrzebujemy nie dźwięku, a światła. Dla matrycy światło jest jak dźwięk dla mikrofonu. Jeśli fotografujemy tam, gdzie tego światła jest dużo, to matryca będzie w stanie przekazać dobrej jakości sygnał analogowy. Nawet jak go potem wzmocnimy, to wzmacniamy dobrej jakości sygnał analogowy. Mała ilość światła sprawia, że informacji o kolorze i jasności jest po prostu mniej. Zobaczcie, to jest ta sama scena oświetlona mocnym światłem i słabym światłem. Oba zdjęcia wykonane są na I S O tysiąc sześćset. Można zauważyć, że zdjęcie w ciemniejszych warunkach posiada zdecydowanie m-, więcej szumu. Mała ilość światła przekłada się na gorszą jakość obrazu. Wobec tego nie warto się bać wyższych czułości, gdy mamy odpowiednią ilość światła. To, ile to jest odpowiednia ilość światła, trzeba już poznać samemu, bo jest to zależne od konkretnego modelu aparatu, a co za tym idzie konkretnej matrycy i jej oprogramowania. Zależy to też od konkretnej sceny, która, którą fotografujemy. Jak jest ta scena oświetlona. Podsumujmy. I S O w fotografii cyfrowej przyszło do nas z butami z fotografii analogowej. Definiowała ona wrażliwość filmu na światło, a cyfrowo to wzmocnienie obrazu odczytywanego z matrycy aparatu. I S O to potocznie czułość fotografii. Ta nazwa pochodzi od tego, że wartości zostały ustandaryzowane dla wygody fotografów. Im wyższe I S O, tym jaśniejszy obraz. Im wyższe I S O, tym więcej szumu na zdjęciach.
Aparaty posiadają I S O, na którym mają swoje najlepsze osiągi. I zazwyczaj natywne I S O to właśnie dwieście. Fotografując w dobrym oświetleniu możemy wpłynąć na to, jak dużo szumu zobaczymy na zdjęciach przy wyższych czułościach. Mamy już omówiony komplet parametrów, którymi możemy wpływać na ekspozycję. To nasz trójkąt ekspozycji. Każdy parametr coś daje i coś zabiera. Mając tą wiedzę, powinniście umieć zrobić zdjęcie w tak zwanym pełnym manualu, czyli ręcznie ustawić czas naświetlania, przysłonę oraz I S O. Warto zaznaczyć, że parametry można zmieniać również o jedną trzecią E V. Jest to taka drobniejsza gradacja między parametrami. Pozwala nam bardziej precyzyjniej wpływać na ekspozycję. Dlatego nie zdziwcie się, jeśli na przykład pomiędzy I S O dwieście a I S O czterysta zobaczycie jeszcze dodatkowe dwie wartości, dwieście pięćdziesiąt i trzysta dwadzieścia. W kolejnym odcinku będzie o aparatach i obiektywach i o tym, jak wybrać swój pierwszy sprzęt, czym się kierować i na co zwrócić uwagę, jaki system wybrać i co ten system nam da. Wobec tego subskrybuj, jeśli jesteś ciekaw, co mam do powiedzenia w tej kwestii. Do usłyszenia.